Odbierać nagrody jest łatwo, jednakże prawdziwe podziękowania się należą mojemu wspaniałemu zespołowi i firmie Samsung za szansę rozwoju rynku. Serdecznie dziękuję w imieniu Komsa Polska West Coast Group. Magda, Rafale, Mariuszu, dziękuję Wam bardzo, dziękuję Waszemu zespołowi za wsparcie, za możliwości rozwoju, za zaufanie i za perspektywę, którą wspólnie mamy. Współpraca z Samsung jest dla nas jedną z najistotniejszych współprac, które mamy na rynku polskim. Jest to współpraca wielowątkowa, dotykamy bardzo wielu dywizji, mamy zaangażowanych we współpracę sztab ludzi, są kwestie produktowe, są także kwestie serwisowe, które wspólnie z Samsungiem rozwijamy. Chciałem podziękować swojemu zespołowi, Pawłowi Sterniukowi, Oldze, Piotrowi i pozostałym za pełne zaangażowanie w rozwój tym, czym Samsung jest, Komsa. Przy okazji chciałem bardzo serdecznie zaprosić na nasze wydarzenie listopadowe naszych partnerów i firmę Samsung. Na pewno będzie o czym porozmawiać i w miłych okolicznościach spędzić czas. Zapraszamy naszych partnerów do kontaktu z nami. Wierzę, że znajdziecie po naszej stronie pełne wsparcie dla rozwoju waszego biznesu w ramach produktów Samsung.